TalkShop. Angielski w biznesie. Odcinek dwudziesty drugi. Jak wyrazić opinię po angielsku? Hi there, z tej strony Karolina. W dzisiejszym odcinku nauczysz się, jak wyrażać opinię na cztery różne sposoby. Oprócz standardowych wyrażeń typu I think, in my opinion, I believe, możemy użyć nieco bardziej wyrafinowanych zwrotów. W języku angielskim jest cała masa takich wyrażeń. Te, które wybrałam na dziś, nie są ani lepsze, ani gorsze od innych według mnie. Brzmią ciekawie i jeśli będziesz ich używać, to z pewnością poczujesz, że twój słownik stał się bogatszy. Dziś przećwiczymy cztery takie zwroty. W kolejnym odcinku nauczysz się kolejnych czterech zwrotów do wyrażania opinii. Wyrażenia, które wybrałam na dziś, to Personally, I think. To be honest, I think. I would say that. It seems to me that. Nim zaczniemy ćwiczyć, chciałabym zwrócić Twoją uwagę na słowa, które mogą pomóc Ci w komunikacji. Tak zwane słowa wypełniające. Filling words. Takie jak well, you know, look. Zwróć uwagę, jak są używane i zacznij ich tak samo używać. Dzięki nim będziesz brzmieć bardziej naturalnie i dadzą Ci kilka sekund na zebranie myśli. Personally, I think. Osobiście uważam, że. Możemy powiedzieć me personally, I think albo samo personally. Posłuchaj trzech przykładów użycia tego zwrotu. Personally, I like him very much. Personally, I think dogs are nicer than cats. Me personally, I think money doesn't give happiness. Teraz przećwiczmy wymowę z aktorami. Osobiście uważam, że powinieneś robić to, co chcesz.
Me, personally, I think you should do whatever you want to do.
Me personally, I think you should do whatever you wanna do.
Me, personally, I think you should do whatever you want to do.
Osobiście uważam, że to jest całkiem urocze.
Personally, I think it's kind of cute.
Personally, I think it's kinda cute. Kinda cute. Personally, I think it's kinda cute.
Personally, I think it's kind of cute.
A osobiście uważam, że on ma rację.
And personally, I think he's right.
And personally, I think he's right.
And personally, I think he's right.
Osobiście ten pomysł przyprawia mnie o mdłości.
Personally, the idea makes me sick.
Personally, the idea makes me sick.
Personally, the idea makes me sick.
To be honest. Szczerze mówiąc. Posłuchaj trzech przykładów. To be honest, I don't really like to learn grammar. To be honest, I think he's quite nice. To be honest, I think cooking at home is a waste of time. Teraz przećwiczmy wymowę z aktorami. Szczerze mówiąc, wydaje mi się to praktyczne.
Well, to be honest, that seems practical to me.
Well, to be honest, that seems practical to me.
Well, to be honest, that seems practical to me.
Czy to dodaje ci otuchy? Szczerze mówiąc, czasem mnie to przeraża.
Does it comfort you?
To be honest, sometimes it scares me.
Does it comfort you? Comfort. Does it comfort you? To be honest, sometimes it scares me.
Does it comfort you?
To be honest, sometimes it scares me.
Szczerze, nie wydaje mi się, że możemy to robić.
To be honest, I don't think we can do that.
To be honest, I don't think we can do that.
To be honest, I don't think we can do that.
Nie ufam im. I szczerze mówiąc, nie ufam tobie.
I don't trust them. And to be honest, I don't trust you.
I don't trust them. And to be honest, I don't trust you.
I don't trust them. And to be honest, I don't trust you.
I would say that. Powiedziałabym, że. As a teacher, I would say that you need to speak more to improve. I would say that right now it's perfectly normal to learn English online. I would say that seventy percent of students don't like homework. Teraz przećwiczmy wymowę z aktorami. No więc powiedziałabym.
Well, I would say.
Well, I would say.
Well, I would say.
Cóż, nie powiedziałabym, że jesteśmy przyjaciółmi. Powiedziałabym, że jesteśmy przyjaźni.
Uh, well, I wouldn't say that we're friends. I would say that we are friendly.
Um, well, I wouldn't say that we're friends. I would say that we are friendly.
Uh, well, I wouldn't say that we're friends. I would say that we are friendly.
Powiedziałbym, wiesz, bez moich przyjaciół i rodziny nie udałoby mi się to.
I would say, you know, without my friends and my family, I wouldn't have made it.
I would say, you know, without my friends and my family, I wouldn't have made it.
I would say, you know, without my friends and my family, I wouldn't have made it.
Powiedziałbym, że to było dziwaczne, niefortunne i nieuzasadnione.
Respect, I would say this was outlandish, unfortunate, and unwarranted.
I would say this was outlandish, unfortunate, and unwarranted. Outlandish, unfortunate, unwarranted. I would say this was outlandish, unfortunate, and unwarranted.
Respect, I would say this was outlandish, unfortunate, and unwarranted.
It seems to me that. Wydaje mi się, że. It seems to me that this idea doesn't make much sense. It seems to me that running a company in Poland is hard. It seems to me that anyone can learn to drive a car. Teraz przećwiczmy wymowę z aktorami. Wiesz, wydaje mi się.
You know, it seems to me.
You know, it seems to me.
You know, it seems to me.
Popatrz, po prostu wydaje mi się, że.
Look, it just seems to me that.
Look, it seems to me that.
Look, it just seems to me that
Dlatego też wydaje mi się, że.
Therefore, it seems to me.
Therefore, it seems to me.
Therefore, it seems to me.
Wydaje mi się, że sprawy tutaj nieco wymykają się spod kontroli.
It seems to me that things are getting slightly out of hand around here.
It seems to me that things are getting slightly out of hand around here. Things are getting slightly out of hand around here. It seems to me that things are getting slightly out of hand around here. Well done! Teraz kolej na ćwiczenie tłumaczenia. Jak powiesz? Osobiście uważam, że. Personally, I think. Osobiście uważam, że on ma rację. Personally, I think he's right. Osobiście uważam, że pieniądze nie dają szczęścia. Personally, I think money doesn't give happiness. Szczerze mówiąc. To be honest. Szczerze mówiąc, wydaje mi się to praktyczne. Well, to be honest, that seems practical to me. Nie ufam im i szczerze mówiąc, nie ufam tobie. I don't trust them. And to be honest, I don't trust you. No więc, powiedziałabym, że. Well, I would say that. Jako menadżer powiedziałabym, że praca w korporacji jest stresująca. As a manager, I would say that working in a corporation is stressful. Powiedziałabym, wiesz, bez moich przyjaciół i rodziny nie udałoby mi się to.
I would say, you know, without my friends and family, I wouldn't have made it. Wiesz, wydaje mi się, że... You know, it seems to me that... Wydaje mi się, że on nie wie, co robi. It seems to me that he doesn't know what he's doing. Wydaje mi się, że sprawy tutaj nieco wymykają się spod kontroli. It seems to me that things are getting slightly out of hand around here. Good job! Teraz już wiesz, jak w ładny sposób wyrazić opinię po angielsku. Dołącz do mnie za tydzień, żeby nauczyć się kolejnych popularnych zwrotów. Jeśli chciałbyś poćwiczyć te zwroty w konwersacji z profesjonalnym lektorem jak ja, wejdź na naszą stronę asap kropka waw kropka p l i zapisz się na pierwsze spotkanie. Jak zawsze jestem Wam wszystkim bardzo wdzięczna za polecenia nas w social media i bardzo się cieszę, że nasz podcast spotkał się z tak dobrym odzewem. Dzięki. Till the next time. Cheers!